Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i mamy film o Ekspedycji 33. Wczoraj ogrywaliśmy sobie tą grę na live'ie i będziemy ją zaraz znowu ogrywać, więc zapraszam na Twitch /baynanab, gdzie zakochałem się w tej grze, naprawdę. Jakby ta gra taki miała zajebiste wejście, że to jest, no w tym roku dawno, w tym roku tak jeszcze bardzo się nie zaskoczyłem jakąkolwiek grą, więc mam nadzieję, że ją przejdę, raczej ją przejdę i wtedy prawdopodobnie wam dam jakieś, może nie recenzję, bo na recenzjach się nie znam, ale jakieś takie może pierwsze wrażenia, coś z tego typu, bo gra naprawdę wygląda niesamowicie i cała tą walka, kombat, no wszystko jest genialne, nie? Więc jak zobaczyłem film tutaj od TV Gry na temat właśnie tej Clair Obscur Expedition 33, to stwierdziłem, że kurde, ej, muszę to obejrzeć i zobaczyć, co ciekawego tutaj jest do powiedzenia na ten temat, bo mega mnie zaciekawił lore tego świata i możliwe, że tutaj dowiemy się więcej na ten temat, przez co jeszcze bardziej ten mój głód wiedzy na temat tej gry zaspokoję, więc zaczynajmy.
Obscur. I jestem zaskoczony. Nie tym, że tytuł podnosi z popiołów mechanikę walki turowej, znacząco ją usprawniając i przedstawiając na nowo, nie wybitną muzyką, fenomenalnym stylem artystycznym, czy chłodną, a zarazem
Dobra, ja nie mogę, ten kombat, to jest takie złoto, jakby ja lubię JRPG, nie jakoś bardzo, ale zawsze one były dla mnie po prostu nudne, miałem w sobie coś takiego, że przez to, że one nie były, one były nastawione na non-stop robienie tego samego teoretycznie, no to ty się po dłuższym czasie nudziłeś, czy to Pokémony, czy Dragon Quest, czy Final Fantasy. Tutaj mamy totalnie co innego. Dzięki temu, że mamy możliwość unikania i parowania, to ten gameplay staje się totalnie inny i zacznijmy od tego, że ty jesteś, można powiedzieć, trochę zmuszony, żeby z tego korzystać, bo inaczej jesteś papierkiem na kilka hitów. I to jest właśnie zajebiste, bo bałem się, że to będzie tylko po prostu dodatek do całego gameplayu, który tak naprawdę albo ktoś będzie używał, albo nie będzie używał, a tutaj on jest strasznie narzucany nam, graczom, więc to jest zajebiste i każda walka, póki co oczywiście, dla mnie była niesamowita, a tutaj jeszcze autor wspomniał o ścieżce dźwiękowej. No o Boże, tam jest taka ścieżka. Jak ja odpaliłem tą gierkę, to dosłownie pierwsze kilka minut siedziałem tylko przy napisach, przy menu i słuchałem muzyki, bo jest fenomenalna, jest genialna, naprawdę. Dawno tak się nie jarałem żadną produkcją.
porywającą historią. Zaskoczyło mnie to, że w 2025 roku pojawiła się tak dobra gra i dodatkowo nie prowadzi mnie za rękę. A przy tym, mimo że fabularnie jest to gra liniowa, a świat bardziej określiłbym jako zamknięty, to Clair stara mi się udowodnić, że nie do końca tak jest. To gra, w której jako odbiorca miałem ochotę się zgubić.
I tej myśli chciałbym poświęcić ten materiał. To nie jest recenzja. Będę odwoływać się tylko do niektórych aspektów gry, żeby przedstawić wam, jak Clair idzie pod prąd, a jednocześnie zachęca gracza, żeby ten został ze światem na dłużej. A najlepsze jest to, że eksploracja w tej grze jest jej największą wadą.
No z tego, co ja zauważyłem, to na samym początku miałem taki problem, że było bardzo dużo niewidzialnych ścian. I to nawet w takich lokacjach, że po prostu były sztuczne tłumy, żeby nie można było gdzieś pójść i nie było tej kolizji do tych postaci, tylko wręcz było po prostu zwykła ściana niewidoczna. I no to jest trochę przykre, ale też nie oczekujmy jakby wszystkiego od tej gry. Wiadomo, gdyby ta gra tego nie miała, to byłaby jeszcze bardziej fenomenalna. No ale to, co jest, i tak jest naprawdę mua. I w ogóle ja mam ochotę co chwilę, jak on coś powie, zastopować i opowiedzieć coś z mojej perspektywy, jak się tą grą jaram i tak dalej. No bo naprawdę to jest kosmos ta gra.
W czasach, gdy ogrom produkcji zasypuje nas tysiącami wskaźników, litrami żółtej farby, milionem wykrzykników, a do tego wszystkiego jeszcze mamy mapy z 10 warstwami i widokiem satelitarnym, to człowiek chciałby po prostu chłonąć świat gry takim, jakim jest. W Clair musimy przeprowadzić ekspedycję przez zupełnie obce tereny. Kontynent niemal nieznany. Dostajemy kompas i miłej podróży. Jeśli uzyskasz od kogoś informację, że najbliższy cel wyprawy znajduje się gdzieś w górach na północ stąd, to po prostu ruszasz na północ i szukasz gór. Nie otwierasz mapy, nie wypatrujesz wielkiego czerwonego wykrzyknika, a po drodze nie natkniesz się na hordę NPC-ów przypominających ci, gdzie iść dalej. Co więcej, nawet najbliższy cel, ten najbardziej aktualny, możesz sobie przypomnieć dopiero w obozie. Nie masz tutaj dziennika, który pokazuje ci krok po kroku, gdzie iść, co zrobić i w ogóle jak najlepiej to wykonać. Jedyna dostępna mapa to ta obecna w widoku świata. Tak jak w klasycznych JRPG-ach, na przykład Final Fantasy VII czy mojej ulubionej dziewiątce, po opuszczeniu danej lokacji wracamy do podróży po kontynencie. Oczywiście możemy napotkać przeciwników czy znaleźć coś ciekawego, ale głównym celem tego widoku jest ukazanie świata w bardziej rozległy sposób. To po prostu naturalne przejście z jednej lokacji do drugiej. Co do zamkniętego świata, o którym wspomniałem wcześniej, to oczywiście fabuła jest liniowa i musimy realizować ją w konkretnej kolejności. Jednak co do tej otwartości świata, to Clair stara mi się udowodnić, że nie jest tak zamknięte, jak mógłbym się tego spodziewać. Tak, lokacje są korytarzowe, choć z odnogami i rozgałęzieniami, ale brak mapy, brak konkretnych wskazówek i bardzo rzadko spotykanie NPC sprawiają, że ta korytarzowość nie rzuca się w oczy aż tak bardzo. Zwłaszcza gdy gracz ma tendencję do lizania ścian. Wtedy nagle okazuje się, że świat Clair ma do zaoferowania nieco więcej. Nie jest to eksploracja na ogromną skalę. Z otoczeniem nie wchodzimy w głęboką interakcję. Możemy zniszczyć kilka elementów, no ale to wszystko. I właśnie w tym tkwi sedno. Ekspedycja 33 nie jest grą AAA, Nie próbuje też takiej udawać, ale co istotne, otrzymała zestaw konkretnych narzędzi i wykorzystuje je do maksimum. Tu
No właśnie to jest najlepsze, że ta gra, ona kosztuje 55 euro, ona jest w cenie double A i jest double A-em i jak na standardy dzisiejszych cen, to to jest naprawdę niska, niska cena jak za taką grę. W tej samej cenie praktycznie dostaliśmy remaster Obliviona. Gry przed 20 lat, jakby remaster, wiadomo, ale to jednak taka sama cena jak za nową grę, która tak naprawdę modyfikuje stare przyzwyczajenia w JRPG-ach, jeżeli chodzi o system walki, bądź fabularnie jakoś fajnie może zaskoczyć i tak dalej, więc to jest naprawdę no trochę śmieszne, że taka gra wyszła w takiej cenie, bo gdyby wyszła za 70 euro, no to to byłoby takie spoko, okej, jakby ludzie by się nie zdziwili, a jednak te 55 euro to jest naprawdę spoko cena za tą grę. To jest cena, którą dosłownie każdy może dać i na pewno nie pożałuje tych pieniędzy.
widać pomysł, a do niego dobrano odpowiednie mechaniki. Gra nie jest przeładowana systemami i funkcjami, które mają sztucznie napompować oczekiwania, by potem rozczarować swoim brakiem głębi. Wręcz przeciwnie, wachlarz mechaniki jest skromny, ale świetnie przemyślany, dzięki czemu gra zyskuje na spójności i dopracowaniu. To doświadczenie, które pozwala spokojnie zanurzyć się w świecie przygotowanym przez twórców. I właśnie to jest jeden z najciekawszych aspektów świata Clair. Można się w nim zgubić. Nie dlatego, że świat jest źle zaprojektowany czy chaotyczny, ale dlatego, że jego struktura, jak i potyczki pozwalają na chwilową dezorientację,
No i ta walka to jest takie cinema i na początku miałem coś takiego, że ej, czy przypadkiem tego nie będzie za dużo na ekranie się działo, czy za bardzo mnie to nie przebodźcuje? Wręcz przeciwnie, zajebiście to wygląda, zajebisty feeling i no po tych kilku walkach, które już odbyłem, no to za każdym razem się cieszyłem z tej walki, bo nawet ten quick time event, w którym masz tam kliknąć dobrze, jak to zepsujesz, to się nic złego nie stanie, ale klikasz, to masz fajną tą satysfakcję z tego, taką dopaminkę bym powiedział.
zanim znów odnajdziemy właściwy kierunek. Oczywiście korytarzowość lokacji w końcu i tak doprowadzi nas tam, gdzie chcemy. No i co ważne, taki projekt świata nie sprawia, że gra staje się trudna, a skoro już o poziomie trudności mówimy. Clair robi wszystko na opak, również w kontekście współczesnej branży growej. I nie jest to wyłącznie moje wrażenie. To parcie pod prąd zauważył też Maciek Pawlikowski i to po ograniu samej wersji demo. Alternatywne podejście twórców Clair jest widoczne w naprawdę wielu aspektach gry, ale jednym z tych, o których chcę powiedzieć teraz, są poziomy trudności. Do wyboru mamy 3 stopnie. Najniższy skupia się na poznaniu historii. Przeciwnicy nie zadają wielkich obrażeń, a parowanie i uniki nie są wymagane do zakończenia walk. Poziom domyślny, To już wyzwanie. Starcia są bardziej wymagające, a kontry stają się wręcz zalecane. Poruszanie się po mapie wymaga troszkę lepszego planowania. Warto też zaznaczyć, że w przeciwieństwie do wielu turowych RPGów, tutaj nie uświadczymy random encounterów. Przeciwnicy są widoczni i często można ich po prostu ominąć. Do tej kwestii zresztą jeszcze wrócę. Najwyższy poziom trudności, ekspercki, wymaga już perfekcyjnego parowania i unikania ciosów. Każdy ruch należy dokładnie przemyśleć, a jeśli zostawiliśmy domyślnie włączone quick time eventy, bo tak, da się je wyłączyć, te stają się obowiązkowe, jeśli chcemy zadać jakiekolwiek obrażenia.
Co? Da się wyłączyć quick time eventy? Kurwa, co to za świat się zaczął robić z tego wszystkiego? Najpierw bossy nam wypierdalają z gry, oczywiście, jak chcesz. Nie musisz chcieć, kurwa, walczyć z bossami. Nie musisz chcieć grać w grę, kurwa. Ech.
Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to standard. I słusznie. Bo to właśnie w ten sposób powinien wyglądać poprawny system poziomowania trudności. Domyślna rozgrywka oferuje nam jakieś wyzwanie. Nie masz czasu, chęci albo po prostu chcesz poznać historię? Okej, zmieniasz poziom i grasz dalej. Już bez sztucznego obniżania poprzeczki i bez prób projektowania gry pod jedną konkretną grupę odbiorców, najczęściej budowaną na podstawie osób, które nie mają czasu na gry. Co równie ważne, zmiana poziomu trudności nie polega
Ale nigdy na przykład tego nie rozumiałem. Jeżeli nie masz czasu na granie, no to czego, jeżeli masz dobrą produkcję i nie masz czasu na granie, to możesz grać na cięższym poziomie trudności, bądź domyślnym, który tak samo stanowi jakimś elementem wyzwania dla ciebie i masz tą grę na dłużej. Masz więcej hajsów w portfelu, jeden plus. Masz grę, którą możesz się cieszyć dłużej, drugi plus. Jakby to nie jest jakiś, nie wiem, speedrun gier, że ty musisz za każdym razem przechodzić każdą premierę, jak najwięcej gier i tak dalej. Jakby każdą grą powinniśmy się cieszyć, jeżeli ona nam się podoba, więc jeżeli zmniejszamy sobie ten poziom trudności z powodu, że nie mamy na przykład czasu, tylko po to, żeby potem ograć w inną grę, gdzie też zmniejszymy sobie ten poziom trudności, tylko po to, żeby ją przejść, bo też nie mamy czasu, no to po co my gramy? To może od razu właśnie dajmy sobie tego automatyczne cutscenki, automatyczne granie, automatyczne walki, pomijanie bossów i tak dalej. Nie, nigdy tego nie rozumiałem u innych, naprawdę. Nigdy tego nie rozumiałem u innych graczy, czego wybierają taką rzecz. Jeżeli mają jakby kminę, że chcą to skończyć, tą grę i dla nich to jest najważniejsze, to tak, okej, zgadzam się, to jest spoko. Ale no, nie po to chyba gra się w gry, żeby odstawić ją na półkę, tylko żeby ją przeżyć, mieć jakieś doznania z niej, coś z niej wyciągnąć, jakieś emocje fajne przeżyć, coś fajnego odkryć. To jest tak samo gra, jak i książka czy film może cię dużo nauczyć, więc czego zabierasz sobie ten element podczas spędzania na tym tak dużej ilości czasu?
Tu jedynie na manipulowaniu liczbą punktów życia wrogów. To nie jest tak, że zamiast 5 tur potrzebujesz 15. Wyzwanie to coś więcej niż wydłużony czas tłuczenia mobów. I Clair Obscur rozumie to doskonale. Nie chcę, żeby zabrzmiało to jak klasyczny rant w stylu uuu, moim zdaniem gry są teraz za łatwe, kiedyś to było. Choć no, może troszkę. Niemniej, nie chodzi mi o to, by gra mnie katowała, poniżała i doprowadzała do odkrywania nowych przekleństw. Chodzi o uczciwe, wyważone podejście. O grę, która potrafi dostosować się do możliwości gracza, zamiast zmuszać innych do podporządkowania się jednemu z góry narzuconemu tempu. Bo choć wybrany poziom nie zmienia mechanik walki, a w teorii sprawia tylko, że trudniej nam przeżyć, został on zaplanowany tak, by wpływał na inne elementy rozgrywki. To po prostu zaplanowana prostota. I tak właśnie powinno wyglądać tworzenie gier faktycznie dostępnych dla każdego, albo przynajmniej dla zdecydowanej większości. Bo jeśli cała zmiana poziomu trudności sprowadza się do tego, że przeciwnicy nagle stają się gąbkami na obrażenia, to nie jest dla mnie wyzwanie. To nie jest też interesujący problem do rozwiązania. Coś, co sprawia, że chętniej wciągam się w grę. Co najwyżej zaczynam mieć trudność, ale z zaplanowaniem czasu na granie, jeżeli wiem, że będę spędzał czas 2 godziny tłukąc jednego bossa, bo po prostu ma dużo HP. I to wszystko. Tymczasem prawdziwe wyzwanie to takie, które polega na poznaniu przeciwnika, zrozumieniu jego stylu walki, rozczytywaniu systemu ataków. To obserwacja i analiza tzw. Sound cue, czyli dźwiękowych wskazówek sugerujących, kiedy i jak przeciwnik zaatakuje. Ale nie tylko. Chodzi też o delikatne niuanse animacji. Wróg na przykład przed konkretnym ciosem zgina nogę albo wykonuje charakterystyczny obrót lub wykonuje ich trzy. I to są dla nas już znaki.
Ja to robię to sposobem na głupią małpę, czyli próbuję raz, uda się albo się nie uda. Nie udało się, dobra, czyli nie umiem, kurwa. Próbuję drugi raz, nie udało się, dobra, okej, to próbuję trzeci raz, udało się. I za trzecim razem mówię, o, to tak trzeba to zrobić i zapamiętuję to i potem już mi to wychodzi. <laughs> Więc <laughs> z tym uginaniem nogi to <laughs> dobrze wiedzieć. Może zacznę na to zwracać uwagę, a nie próbować jak debil metodą prób i błędów.
Then mam soulsowy feeling w grze JRPG.
O, Bagira, kupuj to. Souls-like'owe RP, tego, JRPG. To musisz już to zagrać, stary, jak nawet poziom trudności dla ciebie zrobili cięższy. Taki, że on jest fajnie wymagający i musisz perfekcyjnie parować, timeować na time eventach i tak dalej. No kurde, jakby ta gra brzmi, jakby dla ciebie była skrojona.
System walki w Clair skutecznie przełamuje stagnację znaną z wielu turowych RPGów. Połączenie klasycznej turowości z
Tak, stary, ty w Khazana, jak grałeś, to pięściami bossy biłeś, więc
Elementami dynamicznymi jak quick time eventy, system parowania i uniki sprawiają, że każda potyczka wymaga realnego zaangażowania. Nie wystarczy zakolejkować kilku akcji i patrzeć, jak pasek HP bardzo powoli się kurczy. Tutaj każda umiejętność, ofensywna czy defensywna, wymaga aktywnego wkładu gracza. Nie trafisz
No tak samo jak masz tą na przykład ziomeczkę, tą pierwszą, którą odblokowujesz, to ona ma jakieś tam dodatkowe mechaniki z tymi elementami, czy tam emblematami, odnoszące się do danych żywiołów, które boostują inne umiejętności i tak dalej. I tak naprawdę każdy twój atak będziesz chciał sobie jakoś zaplanować na niej, więc to jest bardzo fajne. Szczególnie, że chyba, jak dobrze pamiętam, tam możesz dać 6 umiejętności na swoją postać, więc możesz się tak dopasować, żeby ten gameplay faktycznie był taką akcją, reakcją na jeżeli oczywiście mówię, nie doszedłem do tego momentu, to jest bardziej spekulacja, do której prawdopodobnie raczej jest w tej gierce, nie ma co tutaj kłamać, ona akurat fajnie ma ten system walki zrobiony, więc nie zdziwiłbym się, jeżeli pewne umiejętności by na siebie się kumulowały, działały jakoś z osłabieniem i tak dalej, więc bardzo fajnie można samemu sobie rozkminić tutaj nawet build jak i to jest fajne, dosłownie tworzenie buildów w JRPG-u jest genialne.
w okienko z Quick Time Eventem, skill zada bardzo małe obrażenia albo nie zadziała wcale. Nie zareagujesz odpowiednio na cios wroga? Dostaniesz damage albo negatywny status. Tu każdy ruch ma faktyczne znaczenie. Co ważne, gra nie wydłuża sztucznie walk poprzez specjalne rozciąganie faz i dodawanie miliona liczb tu, a drugiego miliona tam. Zamiast tego, wraz z postępem w fabule, dochodzą nowe mechaniki i drobne niuanse, które wzbogacają walkę. Niektórzy przeciwnicy zyskują dodatkowe cechy, które możemy, choć nie musimy rozgryźć, żeby po prostu łatwiej nam się walczyło. Szczerze mówiąc, to grając na domyślnym poziomie trudności, nie wyobrażam sobie przejścia gry bez korzystania z uników i kontr, co oznacza, że nie jest to jedynie dodatek, jak na przykład w Yakuzie. Tutaj mówię konkretnie o Like a Dragon. Owszem, mogliśmy tam robić uniki, ale nasze postacie były takimi bykami, że nie musieliśmy po to sięgać. W Clair te akcje defensywne są o tyle ważne,
I właśnie o to chodzi. Taki sam problem miałem z Pathfinderem. Jak ktoś nie kojarzy, taki CRPG. Bardzo fajny. Ale tam, inaczej, jak ja gram w CRPG-a, to chcę zawalczyć jak w CRPG-u. Jeżeli mam możliwość ominięcia tego, co jest trochę czasochłonne, szybką akcją, szybką walką, która jest automatyczna, właśnie tak jak to działa w Pathfinderze, no to nie czasem wybierzesz tą drogę szybszą. I to jest trochę takie, że no człowiek pójdzie na tą łatwiznę nie czasem, a bardzo mógłby fajnie skupić się na gameplayu. Wiadomo, nie musisz z tego korzystać i fajnie, że masz taką opcję, ale ja wiem, jacy są ludzie, wiem, jaki sam jestem. Często idziemy po najmniejszej linii oporu i trzeba się od tego wystrzegać, co jest ważne, ale jak już implementujesz tego typu mechanikę, to właśnie fajnie, jeżeli jesteś odpowiednio gratyfikowany, jeżeli jej używasz. I właśnie ta Ekspedycja 33, ona robi to genialnie. Jeżeli masz używać uników, a szczególnie kontr, no to ty jesteś niesamowicie gratyfikowany i ty masz motywację, żeby opanować tą umiejętność. I to jest zajebiste. A jeżeli jej nie masz, to wręcz masz dużo z tego minusu, co jest tak samo zajebiste.
Że możemy je robić jako pojedyncza postać lub cały team. Rodzajów kontr i uników też jest kilka, w zależności od tego, jaki atak sadzi nam przeciwnik, bo są też takie nie do odparowania klasyczną kontrą. A i poza oczywistym zadawaniem damage'u przy zablokowaniu przeciwnika, to napełniamy pasek przełamania. Dostępne odpowiedniki mikstur przywodzą mi na myśl estusy. Napełniamy je tylko przy sztandarach pełniących rolę ognisk i możemy mieć ich przy sobie zaledwie kilka. No, wraz z czasem rozgrywki nieznacznie podnosimy ich ilość. To wszystko działa o tyle ciekawie, że jeżeli wrócimy do wcześniejszego tematu gubienia się, a do tego wszystkiego jeszcze mamy ten brak wskaźników, które zalewają nas z każdej strony, to tak jak powinno być, praktycznie każdy, nawet najmniejszy przeciwnik to potencjalne niebezpieczeństwo. A ich oczywiście też możemy unikać i nie bez powodu mówię o tym w segmencie soulsowym. Ma to też inną zaletę. Jeśli mamy taką ochotę, możemy zawędrować do pobocznych endgame'owych bossów i spróbować ich rozsmarować na wczesnym etapie rozgrywki. Takie możliwości daje nam system parowania i uników. I gra co prawda daje nam znać, że hej, ten obszar nie jest bezpieczny, ale pozwala nam dalej błądzić. I ja miałem taką właśnie przygodę, gdzie trafiłem do lokacji, w której po ubiciu bossa okazało się, że był raczej planowany na wyższe poziomy. Dzięki temu wyszedłem z przedmiotami znacznie przewyższającymi obecne znaleziska, ale poza tym była też satysfakcja. I w zasadzie dlatego chciałem zaznaczyć ten element soulsowy, bo to właśnie gry od From Software przedstawiały mi taki świat, w którym zagubienie się było praktycznie jego mechaniką. To dzięki temu mogliśmy poznać charakter otaczających nas lokacji, ale żeby w nich wytrwać, stało przed nami jakieś wyzwanie. Eksploracja była nie tylko wędrówką po mapie, ale próbą zrozumienia reguł świata, który
No tak, no bo nie ma lepszego uczucia niż jak osiągniesz coś ciężką pracą. I każdy praktycznie może to potwierdzić z osób, które starają się na przykład do czegoś dojść. Nie ma dróg na skróty i nawet jeżeli pójdziesz na jakieś skróty, to i tak ta satysfakcja nie będzie taka sama, jak zrobisz to samemu. Więc jeżeli ty masz taki ciężki pojedynek z przeciwnikiem, gdzieś się zgubisz, potem się odnajdziesz, potem coś jeszcze innego zrobisz, ale to wszystko jakby zrobisz dlatego, że się starałeś, no to to będzie dużo lepiej smakowało niż w przypadku rzeczy takiej, że przewiniesz cutscenkę z bossem, boss ci umrze i tyle. I nawet nie czujesz, że bossa pokonałeś, nawet nie czujesz, że cokolwiek osiągnąłeś. Jakby, gdzie jest fun wtedy?
Nie podaje niczego na tacy i elementy, jakie Clair czerpie z tego gatunku, wydają się idealnie oddawać to, co tak bardzo urzeka odbiorców. Oczywiście w skali znacznie mniejszej i muszę to zaznaczyć. Jest to świat bardziej zamknięty, który praktycznie miałby służyć tylko przemieszczaniu się, ale dzięki tym kilku elementom nawet tak zamknięte środowisko potrafi urzec i roztoczyć jakąś iluzję, dzięki której mamy wrażenie, że uczestniczymy w naprawdę pochłaniającej przygodzie.
Wizualia są ok, ale audio, kurwa. <laughs> Chłopie, muzyka klasyczna połączona z operową i francuski język do tego. Przecież to jest genialne. I to wszystko jeszcze w klimacie takim steampunkowym. No, muah. Oh.
Skoro mamy w tym świecie spędzić już trochę czasu, to powinien on cieszyć lub intrygować wizualnie. A z tym Clair Obscur radzi sobie całkiem dobrze. Świat przedstawiony utrzymany jest w estetyce Belle Époque, silnie inspirowany sztukami pięknymi, malarstwem, a także świadomym operowaniem światłem. Nie jest to świat cukierkowy, bo pogubić się w takim to tak naprawdę żadna przygoda. A choć gra działa na piątym Unreal Engine, co osobiście zawsze budziło mnie lekki sceptyzm, tutaj silnik sprawdza się naprawdę solidnie. Podczas ogrywania dema miałem wrażenie, że świat jest nieco pusty. Nie był tylko makietą, ale przypominał raczej starannie wypolerowany
Ty lokacja jak z tego, jak u Ricarda.
pusty. Nie był tylko
Ale ładnie to wygląda, nie?
makietą, ale przypominał raczej starannie wypolerowany pokaz, trochę martwy. Na szczęście im bardziej zanurzałem się w pełną wersję, tym bardziej to uczucie znikało, a momentami wręcz tłumaczyło, skąd wzięły się moje pierwsze wrażenia. Tak jak zresztą wspominałem wcześniej, świat nie jest w pełni responsywny, ale jest na tyle interaktywny, że naprawdę da się go eksplorować. Twórcy umiejętnie operują iluzją odległości. Prowadzą nas wzrokiem ku mrocznemu monolitowi, który wydaje się być tuż za rogiem, zawsze miga na horyzoncie, ale to tylko po to, żebyśmy po kilku godzinach zdali sobie sprawę z tego, jak daleko naprawdę się znajduje. Każda lokacja ma swój własny charakter.
Tak, właśnie. To jest taki prosty sposób na pokazanie jakby świata, gdzie ludzie tego nie robią, game devowie tego nie robią. W Elden Ringu przecież non stop masz to wykorzystywane, czyli po prostu wytłumaczenie tobie jakiejś na przykład osi fabularnej bądź drogi do celu na przykładzie widoku, na widnokrągu coś po prostu masz i to cię kieruje do tego miejsca, wyznacza ci właśnie tutaj cel bądź odległość od niego, jak właśnie jest tutaj w Clair. I takim Elden Ringu, jak już wspomniałem, no to na przykład mamy sytuację, kiedy wchodzimy do stolicy i mamy pierwszy wyłom w murze i widzimy stolicę, ale widzimy wejście do Złotego Drzewa, więc wiemy, że tam mamy się dostać. Nie pokazano nam od razu całej stolicy, tylko pokazano ją przy drugim wyłamie w murze, kiedy wchodzimy już na tą stolicę i mamy pokazaną tą piękną całą stolicę, gdzie mamy wtedy się zachwycić tym widokiem. Ale ten pierwszy fragment, który my widzimy, Jest naszym drogowskazem i on nam wyznacza, ej, tam masz się dostać. Tak samo tutaj, ej, ciągle pamiętaj o tym, idziesz do tego monolitu, ale popatrz, ile jeszcze przed tobą jest tej drogi. I to jest genialne, to jest właśnie tak się powinno konstruować światy.
W latających wodach podziwiamy wariacje na temat morskiego świata. W wiosce Gestrali można uśmiechnąć się pod nosem, widząc prymitywne, groteskowe wręcz konstrukcje. Chwilę później przechodzimy przez pola usłane ciałami poległych ekspedycji, tuż pod wzgórzami. I tak, wiem, zdałem sobie sprawę, pisząc ten tekst, że część tego akapitu może brzmieć jak klimacik, fabułka, miodna graficzka, ale serio, tu zupełnie nie o to chodzi.
Mięsista waleczka!
Świat, który chcemy podziwiać, w którym chcemy się zanurzyć, musi nas czymś zachwycić. Różnice między lokacjami mogą być subtelne albo wyraźne, ale muszą być zauważalne. Clair ma wiele mrocznych miejsc, a mimo to trzyma się konsekwentnie estetyki epoki piękna. Ta różnorodność w konkretnej stylistyce sprawdza się tu znakomicie. W końcu mowa o ekspedycji na nieznany kontynent, gdzie jedynym, czego można się spodziewać, są resztki cywilizacji i śmierć czająca się z każdej strony. Przynajmniej w teorii. Więc gdy gubimy się wśród światła, luminy i krwi, zostając sam na sam ze światem, po prostu się w to wszystko wciągamy, a opowieść, którą twórcy dla nas przygotowali, w takiej wizualnej oprawie odbija się jeszcze lepiej. Nie bez powodu widzicie mnie teraz u nas w studio. Jeśli zastanawiacie się, na jakim sprzęcie możecie podziwiać tę magię świateł i surrealny świat Clair Obscur, mamy pewien pomysł. Pomóc wam w tym może sponsor naszego odcinka, firma Sharp i ich najnowsza seria telewizorów Sharp GR. Cechy tych urządzeń są świetnie skrojone pod graczy. Mamy tutaj do czynienia z rozdzielczością 4K UHD i matrycą QLED opartą na panelu VA-LCD. To oznacza głębokie czernie, szeroką gamę barw i niezwykle szczegółowy obraz. Coś, co idealnie pasuje do tytułów o tak wyrazistej i niecodziennej stylistyce jak Clair Obscur. W kwestii płynnej rozgrywki, telewizory z tej serii oferują wysoką częstotliwość odświeżania do 144 Hz. Do tego dochodzą technologie VRR i AMD FreeSync, które eliminują zacięcia i rozrywanie obrazu. W praktyce gra się płynnie i bez opóźnień. Zresztą
Właśnie ta grafika wygląda fenomenalnie z tego powodu, że jest stylizowana i ma taki swój ładny klimacik. Nie no, po prostu ten cały aspekt związany właśnie z tą Francją, z tym steampunkiem połączonym właśnie z nieznanymi krainami, z roślinnością, która zalewa dosłownie te stare cywilizacje i to wszystko właśnie skąpane w tej stylistyce takiej lekko plastelinowej wygląda super. I ta gra ma jeden taki duży minus, który ja uważam, że jest minusem. Dla kogoś to może nie być minus i totalnie to rozumiem, ale tej gry nie da się odpalić bez DLSS-a.
Nie da się wyłączyć tej funkcji. I na przykład ja na początku, jak zacząłem w to grać, to siedziałem może, nie wiem, z 20 minut i próbowałem poustawiać wszystko, żeby wyglądało dla mnie jak najlepiej i najbardziej płynnie, a jednak miałem z tym trochę problem, bo ten DLSS jednak pojawiał te lekkie artefakty, więc no, fajnie jakby tego nie było i bardzo szkoda, że to jest, niestety.
Zresztą input lag też jest zminimalizowany, a tryb Auto Low Latency Mode automatycznie dostosowuje ustawienia, kiedy tylko włączacie grę. Na pokładzie są też porty HDMI 2.1, co oznacza pełne wsparcie dla PlayStation 5, Xboxa Series X i PC-ów. To jednak nie wszystko. Jeśli nie macie odpowiednich głośników czy słuchawek, nie musicie się martwić. W serii GR zastosowano system audio Harman Kardon z technologią Dolby Atmos. Przestrzenny, dynamiczny, po prostu kinowy dźwięk. Jeśli więc chcecie w pełni zanurzyć się w świat Clair Obscur albo po prostu pograć na wysokich ustawieniach i cieszyć się wizualnymi fajerwerkami, zdecydowanie warto sprawdzić Sharp GR. Clair Obscur w każdym momencie próbuje zanurzyć odbiorcę w swoim świecie, nie tylko przez estetykę czy fabularne tło, ale głównie przez to, jak grasz.
Na tych włosach, no chłopie, co się dzieje tutaj?
Nie tylko przez estetykę czy fabularne tło, ale głównie przez to, jak grasz. Podczas eksploracji nie znajdziesz żadnej mapy, poza tą standardową dostępną w podróży między lokacjami. Musisz nauczyć się świata, rytmu i topografii danego miejsca. Gra nie prowadzi za rękę, a to zmusza do uważnego obserwowania otoczenia, zapamiętywania punktów orientacyjnych i wsłuchiwania się w przestrzeń. Jeśli dostępny jest samouczek danej mechaniki, to możesz go obejrzeć tylko raz i to w konkretnym momencie. To samo dotyczy również walk. Wymagają skupienia, obserwacji, wyłapywania wzorców niektórych ataków i wcześniej wspomnianych sound cue, wskazówek dźwiękowych. I dlatego odbiorca ma nie tylko grać, ma się wciągnąć, reagować, przewidywać i po prostu się w tym zgubić. To wszystko składa się na grę, która nie chce cię jedynie prowadzić przez historię, ale wręcz wciąga do środka, każąc ci ją poczuć. Gra stawia wyzwania i uważam, że one również są kluczem do pozytywnego odebrania tytułu. Cieszę się, że Clair decyduje się łamać dzisiejsze stereotypy bez zabawy w niepotrzebną zachowawczość, która notabene nie wychodzi twórcom ostatnio na dobre. Nie potrzebuje oczywistych gier mamiących milionem możliwości, a gdy przyjdzie do rozgrywki, to zakrawają o bycie visual novelkami lub sztuczną makietą. Dobrze jest się po prostu czasem zgubić. Dajcie znać w komentarzach, czy macie zamiar ograć Clair Obscur, a jeżeli to nie są wasze klimaty, to chętnie przeczytam o tytułach, których waszym zdaniem warto się zgubić.
Tak! Dlatego idziemy grać w Clair.